Często pytacie o logarytm, więc policzymy taką wartość. Logarytm przy podstawie 1/3 z liczby logarytmowanej 27. Oczywiście musimy zacząć od definicji logarytmu, czyli logarytmem przy podstawie a z liczby logarytmowanej b nazywamy wykładnik potęgi, taki, że a do tego wykładnika równa się liczba logarytmowana. I musicie pamiętać, że i a, i b muszą być większe od zera, czyli dodatnie, i a musi być różne od jedynki. No to teraz policzmy wartość tego logarytmu, czyli x. I zgodnie z definicją robię 1/3, czyli podstawa tego logarytmu do wykładnika równa się 27. Teraz najważniejsze, żeby zadbać o to, żeby po lewej i po prawej stronie była ta sama podstawa. Więc ja już widzę, że będę dążyła do podstawy 3. Więc zamieńmy sobie teraz 1/3 na trójkę, czyli jak to będzie? 1/3, czyli to będzie 3 do potęgi minus pierwszej, tak? Bo możecie sobie zamienić, że 1/3 jest to 3, tak? Inaczej 3 pierwsze, ok, ale oczywiście do minus pierwszej. Wtedy rzeczywiście lewa strona równa się prawej. I jeszcze musimy zapisać, że do x i teraz 27 jak zapisać, żeby była podstawa 3. Mamy 3, do której potęgi będzie 27? 3 do trzeciej. I teraz mamy 3 minus 1 razy x to jest minus x równa się 3 do trzeciej. Zobacz, podstawy są te same. Masz tutaj znak równości, a więc i wykładniki muszą być równe, czyli minus x równa się 3. Ja oczywiście nie chcę tego minusa, więc mnożę razy minus 1 i mam, że x równa się minus 3. Czyli wartość tego naszego logarytmu równa się minus 3.